Kryptowaluta Arbitrum. Co to i czy warto w nią inwestować? Przeprowadzę dla Was dokładną analizę Arbitrum, z tym, że musisz pamiętać, iż to, o czym mówię, to tylko i wyłącznie moje przemyślenia, a nie porada inwestycyjna. Subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Arbitrum to druga warstwa, czyli Layer 2 na sieci Ethereum. Powstała po to, by skalować blockchain ETH. Chodzi o zwiększenie wydajności sieci przy obniżeniu kosztów transakcji. Ten, kto robił kiedyś transakcję na Ethereum, ten wie, że no zwykle, chciałem powiedzieć czasami, zwykle jest drogo. Zawsze. Kurwa, <laughs> zawsze jest drogo. Arbitrum ma być panaceum na tego rodzaju sytuacje. Jak to wygląda w praktyce? Wysyłanie jednego ETH za pośrednictwem sieci Arbitrum kosztuje średnio mniej niż 1 cent. Dla porównania średni koszt transferu ETH siecią Ethereum wynosi 4 dolary 40 centów. Każda transakcja na Layer 2 jest potwierdzona na Layer 1, warstwie pierwszej. W tym wypadku bezpieczeństwo sieci zapewnia Ethereum. Od strony technicznej Arbitrum to optymistyczny rollup. Za projektem stoi nowojorska firma Offchain Labs. Pozytywnie o tej technologii wypowiada się sam Vitalik Buterin. Twórca ETH nazywa rozwiązania stosowane przez Arbitrum prawdziwą decentralizacją. Czyli Arbitrum to tańsza, szybsza i równie bezpieczna sieć co Ethereum. No to brzmi jak gotowy przepis na sukces. Czy aby na pewno tak jest? Sieć Arbitrum powstała w 2021 roku, ale token ARB pojawił się dopiero 2 lata później. Kapitalizacja projektu liczy prawie 4 miliardy dolarów. Arbitrum plasuje się w top 50 według market capu. W obiegu znajduje się 26% tokenów z całkowitej podaży. W przyszłości czekają nas kolejne unlocki. W tym roku co miesiąc podaż będzie zwiększać się o 93 miliony tokenów, co daje 3,5% całkowitego supply. Jak widać, inflacja na tokenie jest spora. Historyczne low wynosi 74 centy, a all time high 2 dolary 39 centów. Głównym rywalem Arbitrum z sektora drugich warstw jest Optimism. Porównanie. Na sieci Arbitrum działa 468 zdecentralizowanych aplikacji, a na Optimizmie 238. Poza tym chain ARB obsługuje znacznie więcej transakcji. Dziennie ponad 120 tysięcy. Optymizm o połowę mniej. Generalnie Arbitrum to najpopularniejsza druga warstwa. W Total Value Locked zablokowanych jest ponad 3 miliardy dolarów, a trend jest wzrostowy. Rośnie też liczba osób, które hodlują tokeny. W marcu 2024 przebiliśmy milion inwestorów. Przybywa też aktywnych użytkowników na sieci. Ile Arbitrum może urosnąć? Jeżeli projekt powtórzy sukces m.in. Polkadot z poprzedniego cyklu, to do ATH brakuje 18 razy. Do wyceny Cardano z ATH 30 razy, a do Matica razy 6. Ale pamiętaj, że to tylko spekulacja. Rynki finansowe bywają nieprzewidywalne. Gdzie kupisz tokeny Arbitrum? Jest to projekt mainstreamowy, listowany na największych giełdach kryptowalut. Linki do nich znajdziesz pod filmem. Tokeny Arbitrum możesz przechowywać na portfelu MetaMask lub zewnętrznych walletach, takich jak Tangem, Keystone czy Ledger. Subskrybuj, Lajkuj. Nara. Turu, turu, tu, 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 tu. Łyk ze słoja. Oh.